Tata się stresował przed tym pierwszym dniem?
Stresował się chyba bardziej niż syn.
Koniec laby, czas do szkoły.
Chciałem jak najwięcej, jak największą ilość dzieci dzisiaj zobaczyć.
Tysiąc dzieciaków rozpoczęło naukę w pierwszej klasie. Ilu wśród nich sześciolatków?
No pięknie.
Piknik równych szans.
Wychodzimy do ludzi, pokazujemy ludziom to, co jesteśmy w stanie pokazać.
Akcja Nie bądź jeleń, weź paragon.
Żeby zmniejszyć szarą strefę.
I zakończenie lata otwartych boisk.
Cieszymy się, że z roku na rok staramy się wprowadzać nowe dyscypliny sportu.
To wszystko działo się w Parku Śląskim.
Ja się cieszę, że mogłem przyjechać na Cichą.
I na koniec sport.
Wyglądało to tak, jakbyśmy sobie tego życzyli.
I nie ma na to rady. Rozpoczął się rok szkolny. Miejska inauguracja roku szkolnego odbyła się w Zespole Szkół Sportowych numer jeden, czyli największej chorzowskiej placówce edukacyjnej.
Szkoła jest naprawdę dużą szkołą, w związku z tym chciałem jak najwięcej, jak największą ilość dzieci dzisiaj zobaczyć, życzyć im wiele sukcesów, szóstek oczywiście samych w szkole, no i, i radości z tego, że chodzą do tej szkoły.
W pierwszym dniu tej radości jest na twarzach pierwszaków dość sporo. Nic dziwnego, skoro z tej okazji dostają olbrzymie tyty ze smakołykami.
Tata się stresował przed tym pierwszym dniem?
Stresował się chyba bardziej niż syn.
Oczywiście, że są mentalne przygotowania i takie no, natury powiedzmy już pieniężnej. Za wszystko trzeba zapłacić, prawda? I biurka, i książki, i, i, i inny asortyment.
Bo pierwszy dzień szkoły to wydatki. Wyprawka dla dzieci nie jest tania.
To nie jest prysznic
I może kosztować nawet tysiąc złotych. Ubożsi chorzowianie mogli liczyć na pomoc miasta.
Co roku miasto przeznacza, mają, mamy pewną pulę środków, które możemy przeznaczyć na wyprawkę szkolną dla rodziców. Tak naprawdę każdy rodzic może się o to ubiegać, niekoniecznie spełniający progi finansowe, ale również mający trudną sytuację finansową przejściową, chociażby choroba, chociażby e, jakieś załamanie, powiedzmy, e, w pracy.
Jesteśmy dużą szkołą i mamy też troszkę środków własnych. W związku z tym w tych sytuacjach takich, gdzie te rodziny nie, nie załapią się, mówiąc kolokwialnie, prawda, na wyprawkę, bo dochód tam przekroczy tyci, tyci czy coś, to też jesteśmy w stanie, to znaczy robimy, odzyskujemy też i podręczniki używane od uczniów szkoły.
Co roku w Szkole Podstawowej numer dwadzieścia pięć w Maciejkowicach wyprawkę dla dzieci sponsoruje Chorzowskie Koło Ruchu Autonomii Śląska. W tym roku Róg Obfitości otrzymało tutaj czterdzieścioro dzieci.
Styta dla, pierwszy, dla pierwszoka to jest taka akcja, która już piętnasty rok funkcjonuje w Chorzowie. Zaraziliśmy inne organizacje nasze terenowe, no i ona się bardzo dobrze rozwija.
No pięknie.
Prezydent Chorzowa spotkał się również z dziećmi z klas autystycznych w szkole podstawowej numer czternaście w Chorzowie Batorym.
Proszę bardzo. A jak wam się tu uczy? Dobrze?
W tym roku do szkół w Chorzowie poszło niemal trzynaście tysięcy uczniów. W szkołach podstawowych uczy się niemal pięć tysięcy pięćset dzieci, do gimnazjów uczęszcza ich trzy tysiące, a w szkołach ponadgimnazjalnych w naszym mieście będzie uczyło się ponad cztery tysiące młodzieży. Spośród tysiąca pierwszaków dwieście trzydzieści jeden to sześciolatki.
Mamy kolejny sukces, bo jest kilkanaście klas otwartych właśnie typowo tylko i wyłącznie sześciolatków, ale część klas również jest klasami mieszanymi, gdzie są i siedmio- i sześciolatkowie.
Dyrektorzy szkół powoli myślą już o przyszłym roku, w którym do pierwszej klasy obowiązkowo będą musieli iść sześcioletni uczniowie.
Taki pytajnik w mojej głowie i znak zapytania, jak sobie z tym poradzimy, jak to będzie. Jest, jest ten moment taki. Zobaczymy.
Wszystko okaże się już pierwszego września przyszłego roku. Dzień przed siedemdziesiątą czwartą rocznicą wybuchu drugiej wojny światowej pasjonaci udostępnili zwiedzającym schron bojowy na dawnej granicy polsko-niemieckiej, która przebiegała wzdłuż dzisiejszej granicy między Chorzowem a Bytomiem.
Od trzech lat udostępniamy go w okolicy daty pierwszego września z okazji też mobilizacji powszechnej. Można zobaczyć obiekt remontowany i udostępniany siłami naszej grupy, czyli Grupy Rekonstrukcji Historycznej, Grupa Operacyjna Śląsk, która wchodzi w skład Stowarzyszenia Pro Fortalicium. Obiekt jest częściowo wyposażony zgodnie z wymogami i tym, co powinno być w nim w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy obsadzało go Wojsko Polskie. Poza tym prezentują się członkowie grupy rekonstrukcyjnej w umundurowaniu, w replikach umundurowania. Pokazują również repliki uzbrojenia, jakie było na wyposażeniu Wojska Polskiego. W tym roku nasza ekspozycja wzbogaciła się o nowy eksponat. Jest nim oryginalny słupek graniczny z pobliskiej, no, byłej granicy polsko-niemieckiej, która tutaj w okresie międzywojennym została ustanowiona.
Sztuki walki, dogoterapia, stoiska z rękodziełem, zumba i mnóstwo atrakcji dla dzieci. To wszystko działo się na pikniku równych szans, który został zorganizowany w sobotę w Parku Śląskim. Była to okazja do poznania organizacji pozarządowych, które realizują zadania statutowe na terenie naszego miasta.
Wychodzimy do ludzi, pokazujemy ludziom to, co jesteśmy w stanie pokazać, co możemy im zaoferować. Chcemy, żeby mieszkańcy regionu tak naprawdę też dowiedzieli się, jakie organizacje są w Chorzowie, co robią, a mają dosyć szeroką, bogatą ofertę.
Dzisiaj jesteśmy tutaj wspólnie z Fundacją Spektrum Liberii, aby pomagać i tłumaczyć i mówić o tym, czym jest autyzm. I do tego też właśnie wykorzystujemy nasze psiaki, które starają się dzieciakom autystycznym pomagać. Stąd obecność sekcji psów ratowniczych z Dąbrowy Górniczej.
Zachęcamy wszystkie panie tutaj przechodzące i nie tylko. Zachęcamy do bada- samobadania piersi. Przyniosłyśmy ze sobą właśnie pantomy, żeby każda pani mogła sobie spróbować wyczuć, jak, jak wygląda zdrowa pierś, a jak wygląda pierś chora.
Zajmuję się od bardzo, bardzo długiego czasu, w zasadzie od małego dziecka fitnessem, też jestem instruktorem i propaguję zdrowy tryb, tryb życia. A jak najbardziej fitness jest taką formą, która jest ogólnodostępna. I zbieramy tutaj pieniążki do puszki, po każdych zajęciach instruktor zbiera pieniążki i to jest taki wolny datek płynący właśnie z serc fitnessowych.
W Parku Śląskim swoje stoisko miał też Urząd Kontroli Skarbowej w Katowicach, który zachęcał ludzi, by zabierali paragony na zakupach.
Akcja i kampania jest ogólnopolska, prowadzona pod hasłem Nie bądź jeleń, weź paragon. Trwa przez dwa miesiące, czyli od pierwszego lipca do końca sierpnia. Akcja przede wszystkim polega na przypomnieniu i konsumentom, i przedsiębiorcom, do czego potrzebny jest paragon. Konsumentom przypominamy o tym, że potrzebny jest do złożenia reklamacji, do porównywania cen na towarze, który znajduje się w sklepie i na paragonie. Ale też przypominamy o tym, że paragon jest potrzebny po to, żeby wspierać uczciwą konkurencję, żeby stworzyć równe warunki do prowadzenia działalności na rynku, żeby zmniejszyć szarą strefę i żeby też tworzyć odpowiednie warunki do tego, żeby pieniądze z należnych podatków trafiały do naszego budżetu.
Zakończyła się letnia akcja Lato Otwartych Boisk, która już po raz kolejny odbyła się na boiskach Stadionu Śląskiego.
To już ósma edycja akcji Lata Otwartych Boisk. Cieszymy się, że z roku na rok staramy się wprowadzać nowe dyscypliny sportu. W ciągu dwóch miesięcy akcji mieliśmy ponad trzy tysiące uczestników. To strasznie nas cieszy. Dzieciaki do lat szesnastu mogły codziennie od poniedziałku do piątku korzystać bezpłatnie z naszych obiektów pod okiem instruktorów, co jest ważne. Staraliśmy się nie tylko promować piłkę nożną, bo to jest najpopularniejsze i dzieci najszybciej się do tego garną, ale w tym roku postanowiliśmy, że będą także udostępniane korty tenisowe i to cieszyło się bardzo dużą popularnością.
Ruch Chorzów przegrał z Zagłębiem Lubin zero do dwóch w ostatnim meczu T-Mobile Ekstraklasy. Drugą bramkę dla Miedziowych strzelił powracający z Turcji do Ekstraklasy Arkadiusz Piech, były zawodnik niebieskich.
Ja się cieszę, że mogłem przyjechać na Cichą, zagrać przy tak dobrej publiczności, wspaniałych parę fajnych lat tu przeżyłem, także się cieszę za, za, za przywitanie, jak i pożegnanie.
Na pewno nie wyglądało to tak, jakbyśmy sobie tego życzyli i, i byśmy tego chcieli. No, jest nad czym pracować, jest co poprawiać. Yy, mamy teraz trochę czasu na to i, i, i no cóż, trzeba odrobić w następnym meczu to, co straciliśmy tutaj.
Ruch w, pie, w pierwszych, w pierwszych e, minutach na pewno miał okazji dużo, e, prowadził grę i tutaj chciał jak najszybciej bramkę strzelić. Nie udało im się to, przetrzymaliśmy tutaj. E, potem strzelamy bramki i, i na pewno cieszymy się z tego zwycięstwa.